Tak cierpiałem i męczyłem się, oskarżając siebie samego więcej niż dotąd i szarpiąc się w węzach moich, dopóki nie zostały całkowicie zerwane. Już mnie one tak silnie nie krępowały, jak jednak krępowały. Ty zaś, panie, nastawałeś na mnie skrycie, w surowym miłosierdziu, zadając mi razy bojaźń i wstydu, abym się nie cofnął i nie zaniechał zerwania słabych już resztek więzów. Które mogły wzmocnić się na nowo i silniej jeszcze mnie skrępować. Mówiłem do siebie: niech się już stanie, niech się stanie. I wraz z wypowiedzeniem słowem powziąłem już postanowienie. Już prawie je w czyn obracałem i zarazem nie było jeszcze czynu, ale nie staczałem się ku dawnemu, lecz stałem jeszcze blisko niego, i nabierałem tchu, i znowu ponawiałem usiłowania, i byłem coraz to dalej od dawnego. I już docierałem do swego celu i osiągałem go, a jednocześnie jeszcze u celu nie byłem, jeszcze do niego nie docierałem ani go osiągałem, wahając się umrzeć dla śmierci, by żyć dla życia. I większą władzę miało nade mną gorsze wkorzenienie niż lepsze nieprzyswojone. Sama chwila, w której miałem się stać kimś innym, im bardziej się zbliżała, tym większym napełniała mnie strachem, ale nie odrzucało mnie to wstecz ani nie odwracało a tylko trzymało w zawieszeniu.